Michał Adam Lutkowski. Dom. Jest w Starym Mieście stary dom. Już nikt z znajomych w nim nie mieszka. Mógłbym dziś o nim spisać tom, lecz nie mam upodobań wieszcza. Jest w starym domu stary strych. Miejsce mych zabaw z lat dziecinnych. Ja tam się czułem pośród nich jakiś odważny, jakiś inny. Dziś, gdy przechodzę obok ścian, z żalem wspominam dawne lata. I zbiera we mnie jakiś stan, tam do mnie mówił słodko tata. Tam też słyszałem słowa te, które wymówić może matka. I dusza we mnie płakać chce, tak na mnie działa moja chatka. Dom ten, zdrapany z wszystkich stron, brama złamana na zawiasach. Ja już odszedłem dawno stąd i mieszkam w całkiem innych czasach. Dom mój dzisiejszy sięga chmur i nie wiem, kto mieszka za ścianą. Beton nas dzieli, gruby mur. Lecz wiem, co sąsiad robi rano. Czuję się tak jak w klatce ptak i nie życzę tego nikomu. Ja nie chcę mieszkać właśnie tak. Ja chcę zamieszkać w starym domu.